Witam. Dzisiaj pokażę kilka ciekawych rzeczy, które znacznie ułatwią korzystanie z elektroniki. Jako pierwsza będzie przejściówka z USB na micro USB. W działaniu nie różni się od innych przejściówek, jednak jej niewielkie rozmiary znacznie ułatwiają nam podłączenie np. pendrive'a do telefonu czy też tabletu bez zbędnych kabli. Koszt takiej przejściówki to jedyne 26 centów. Następną rzeczą są swojego rodzaju uchwyty do kabli. Jednych możemy użyć do posegregowania oraz usztywnienia kabli, dzięki czemu nie będą się one plątać oraz będą zawsze na swoim miejscu. Drugi natomiast przeznaczony jest do słuchawek. Dzięki niemu słuchawki nie będą się plątać, na przykład w kieszeni. Zestaw czterech uchwytów w kształcie królików kosztował 40 centów, natomiast uchwyt do nawijania słuchawek nieco ponad 10 centów. Dla niektórych bardzo przydatną rzeczą może być również małych rozmiarów czytnik do kart pamięci. Urządzenie jest niewiele większe od standardowego pendrive'a, co sprawia, że jest ono bardzo kompaktowe. U mnie idealnie sprawdziło się na wyjeździe dzięki swoim niewielkim rozmiarom. Kolejnym gadżetem jest breloczek, na przykład do kluczy, który jest jednocześnie kablem micro USB. Dla posiadaczy telefonu z Androidem może być to przydatna rzecz w przypadku, gdy poza domem będziemy chcieli szybko zgrać coś z komputera na telefon lub na odwrót. Breloczek może nam posłużyć również do naładowania telefonu, gdy będziemy mieli dostęp do jakiegoś gniazda USB. Koszt takiego kabla to niecałe 50 centów. Ostatnią już rzeczą jest pendrive bardzo małych rozmiarów, który również możemy nosić na przykład przy kluczach, dzięki czemu będziemy mieli wszędzie łatwy i szybki dostęp do swoich plików. Koszt takiego pendrive'a nie jest duży i zależy oczywiście od jego pojemności. Na aukcji, z której ja zamawiałem pendrive'a, ceny wyglądają mniej więcej tak. Na dzisiaj to tyle. Jeśli filmik się podobał, zachęcam do zostawienia lajka oraz subskrypcji kanału. Dzięki, że oglądaliście i na razie.